Yo, siemanko, yo, siemanko widzowie, yo, siemanko, z tej strony ja, Stefanko7 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i <laughs> ogólnie jesteśmy na tym świecie, gdzie grasuje gdzieś Grimace, więc ja się tu trochę boję chodzić, bo ostatnio trochę nas Grimace nastraszył, ale go nigdzie nie zauważyłem i powiedziałam wam, że w następnym odcinku po prostu, wiecie, po prostu w następnym odcinku zobaczę na wyspę, która jest o tam, tam, czekajcie, czekajcie, widzowie, czekajcie, bo ja coś tam zauważyłem, widzowie, ja się szybko podkopuję, hop, hop, szybko, dobra, idziemy, widzowie, co to jest, co to jest, co to jest, co wie, co to jest? Tego tu wcześniej nie było. Co to jest? Widzowie, czy to jest fioletowy blok, czyli podobny do Grimisa i dynia. Dobra, dynia świecąca. Okej, dobra. To nie jest za ładna pogoda, żeby to robić, ale w tym świecie chyba to Grimace steruje tą pogodą, bo jeśli nie widzieliście ostatniego filmu, też tak nie było aż za ładnie. Ale widzowie, wiecie co? Ja pójdę zobaczyć, bo tam się ciągnie to w ogóle. Więc ja pójdę zobaczyć, co to jest. Widzowie, nie, ja idę to zobaczyć, co to może być. Nie ma takiej opcji, że nie pójdę tam. <laughs> Idziemy za tymi śladami, bo widzowie, naprawdę, naprawdę nie wiem. A jak pójdziemy już za tymi śladami, może jeszcze sobie coś ulepszymy w mojej bazie, albo pójdziemy pewnie później na tą wyspę. Widzowie, to są ślady na tą wyspę. Tam, widzowie, też jest jakaś w ogóle wyspa. Chyba że to jest połączone, czekajcie. Nie, to też jest wyspa tamta. Przy dwóch drzewach, ale... Ale te ślady pokazują na tamtą wyspę. To może pójdę tam, popłynę. Widzowie, popłynę, płynę tam. Widzowie, płynę, płynę za tymi śladami, płynę, o. Widzicie? Płynę sobie. Przecież tak nie może być. Musimy iść. Dobra. I tutaj się ślady skończyły. <gasps> Zobaczcie! Lis poluje. W ogóle... Czekajcie!
Co ja chciałem obejrzeć sobie tą wyspę, ale co to tam może być? Co to jest za dym? Widzowie, zanim może za chwilę pójdziemy do tego dymu, a co, czekaj. Dlaczego on ma obroże? Przecież żadnego psa, widzowie, nie adoptowałem. Ja nawet... Widzowie, czy to jest mój pies pomocny? Czekajcie, bo on ma obroże, czy on będzie na mną szedł, czy... Bo ja już nie wiem. On idzie za mną. Może to jest pomocnik Grimisa. I to specjalnie taka zachęta, żebym z nim był. No, może lepiej poczekaj, bo ja w ogóle go nie znam. O, czy to bije? Tak, wiedziałem, że to bije. Dobra. Okej. Czy to się dajesz? Dobra, nie, to da się tylko sadzić, okej. Ale widzę, tutaj nic innego nie ma. No musimy iść do tego dymu, musimy iść po prostu do tego dymu. Idziemy tam, gdzie jest dym. Bo tam coś jest podejrzanego. Moim zdaniem tam coś jest podejrzanego. Ty, Lisku, co? Co atakować kurczaki? Nie wolno! Dobra. Lisek jest ładny, ale niestety atakował kurczaki, musiałem mu trochę. Co to jest za dym? Tam jakby było jakieś ognisko, chyba ktoś postawił. Dobra, ale... Dobra, czyli to jest jakaś może... To jest chyba tylko jedna kratka w dół. Dobra, dwie. Czy to jest fioletowy kolor? Lisku? Lisku, czy to jest fioletowy? Czy tam jest baza Grimisa? Lisku? Lisek ucieka, nawet lisek nie chce, ale siedzi. Czy to może... A, ja? Dobra, okej. Okej, dobra. Czekajcie, jestem. Gdzie jestem? Co to jest? Tutaj, dlaczego to prowadzi dotąd? Czekajcie, widzę, wyjaśnijmy to sobie jakoś. Tutaj jest fioletowa baza. Tu mamy ewidentnie ognisko, czyli te dymy to chyba było po prostu ognisko. Bo ten i chyba Grimace tylko chciał tak spróbować, albo pokazał, gdzie jest jego baza po prostu. Zobaczmy, czy to jest ognisko. Tutaj chyba nie widać, a nie będę mu tego niszczył, nie będę mu tego niszczył. Fioletowa baza, więc to musi być baza Grimisa, ale widzowie, znalazłem ją, znalazłem bazę Grimisa, ale samego Grimisa jeszcze nie znalazłem. A tu co to w ogóle? Co to? Czekajcie. Co to tu robi? Ja myślałam, że to... Bo się właśnie zdziwiłem, co to jest taki, że tutaj chyba Grimace zapomniał bloków jakichś dać, czy coś, a tu jest jakieś tajne przejście po prostu.
No to w ogóle powinno być bardziej zabezpieczone. Może mu się zepsuły jakoś drzwi czy coś. I czy tutaj się za nami da zamknąć? Nie, tu w ogóle... Nie, to w ogóle ta dźwignia jest chyba niepotrzebna. Się w ogóle tutaj za nami nie da zamknąć. Nie da się zamknąć drzwi, bo tu nie ma żadnych dźwigni, nie da się nic zamknąć, czyli w każdej chwili może być jakiś Grimace. Co to jest? Czy to jest cela? Okej, widzowie, tu jest cela. Tu idzie jakiś kabel, tu jest przycisk. Aha, czyli to jest chyba do otwierania, bo to jest jakaś cela. Widzowie, się strasznie boję, że zaraz Grimace przyjdzie. Ale mam nadzieję, że nie, że to on jest tylko... Nie! Zobaczcie! Grimace shake. Grimace shake. Widzowie, no... Ostatnio się nie poczułem po nim dobrze, ale naprawdę taką mam ochotę. Dobra, chociaż jednego muszę, widzowie. Jednego to ja muszę, naprawdę. To jest takie dobre, widzowie. Tego się nie dobrze. Au! Widzowie, to boli, ale to jest takie dobre. Dobra, zostawimy mu tą butelkę, wypiliśmy. Wypiliśmy Grimace Shake'a. Nie jest ze mną za dobrze. Po tym, jak wypiłem tamtego Grimace Shake'a, to mi nie jest dobrze i teraz on mi zasmakował i w ogóle. I teraz będę go ciągle chyba chciał pić, ale przecież on robi krzywdę. Nie mogę tego jakoś zrozumieć, widzowie. Nie mogę po prostu. Niestety. I w sumie nie wiem, co tu jeszcze więcej będę robił, bo tutaj też jest Grimace Shake, ale no nie chcę go pić, bo wiecie, później będzie przypał. Dobra, odłożymy mu nasiona. Okej, odłożymy mu nasiona. A, tutaj się nie możemy dostać, ale... Op, ale nie, nie pójdę do celi, bo wiecie, widzowie, będzie przypał, że się sam zamknę w celi. Nie widzę, że tutaj jakby było inne przejście, więc już wiemy, gdzie jest baza Grimisa. Więc już wiemy, gdzie jest baza Grimisa. I teraz musimy po prostu stąd uciekać. Chyba tak, widzę, ja się za bardzo boję, bo tu może w każdej chwili przyjść Grimace. Ej, a ja mu nie zamknąłem. Może mu zamknę, że niby mnie tam nie było, że to jest może nieważne. Widzę, ja tam może pójdę może i to zamknę. O, ten mechanizm.
Tak, tak. Ma to zamknięte. I że nikogo tutaj nie było niby. Nikogo tutaj nie było. Ale nie, bo on się skapnie, że ja mu wypiłem tego szejka. No, niestety, ale dobra, spokojnie. A ty, piesku? Dobra, ten piesek, nie wiem jakim cudem jest mój. Ale chodź, pójdziesz mi pomagać. Pójdziesz mi, piesku, pomagać. Tylko proszę się nie utop. Dobra, nie, piesku, ty nie. Piesku, ty nie możesz. Chodź, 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 piesku. Chodź, chodź, chodź. Tak, chodź, bo ty się możesz utopić. Chodź, piesku. Może lepiej chodź tu. Chodź, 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 chodź. Tak, przyjdziesz, przyjdziesz? No, chodź. No, chodź. O, idzie piesek. Tak, dobra, i siadaj. No ja niestety ciebie nie zabiorę, bo ty... Ja się boję, że ty się utopisz, piesku, wiesz? No sorry, piesku, ale naprawdę. Naprawdę, piesku, ty się możesz utopić po prostu. Idziemy. I sobie coś chyba zrobimy w bazie, no. Bo co? Czekajcie, widzowie. A czy ja zbiorę tą dynię? Tak! To ja sobie zabiorę parę tych dyń i sobie oświetlę moje mieszkanko. O! To jest dobry plan, widzowie. To jest dobry pomysł. Dobra, tutaj niech trochę też będzie jasno. Wszelki wypadek, jakbym kiedyś szedł tą drogą w ciemnościach. Ale dobra. No czyli coś tutaj mamy. Czyli będziemy mogli sobie ulepszyć naszą bazę i wiemy, gdzie już jest baza Grimisa przynajmniej. No ale nie znaleźliśmy bazę Grimisa. Go jeszcze nie znaleźliśmy, bo on chyba tam napisał, że go. I widzowie, czekajcie, gdzie w ogóle, gdzie jest ta książka? Przecież ja miałam w ekwipunku. Widzowie, czekajcie, wejdę w ekwipunek. Zniknęła! Widzowie, zniknęła mi ta książka. O nie, o nie, ktoś ją ukradł przez noc. Nie ma tej książki. Widzowie. Ale przypał, ja ją gdzieś chyba zgubiłem. I teraz to naprawdę będzie źle. Bo nie wiemy w sumie do końca, co tam się stało, tak? O, straszą was potwory, ale tutaj w życiu nie ma potworów. Chyba nie licząc Grimisa, bo tu może być Grimis, teoretycznie. Może być Grimis. Ja sobie tutaj wejdę, bo tu jest gdzieś jakaś tajna baza podobno. O tu. Tak, tu jest tajna baza. Tu sobie postawię to. Tu się zamuruję. I mam super tajną bazę. Tak, widzę, mam super tajną bazę. I widzowie, w niej mogę robić dużo rzeczy. No, w sumie nie wiem, czy tak dużo. Zobaczcie tylko na to, jaka ona jest duża. Ona jest taka duża, że po prostu Okej, dobra, tutaj nie przekopujemy się, okej, tutaj tak zostanie, ale w tą stronę możemy. Co nie? Tak, w tą stronę możemy. Dobra, i tu zróbmy sobie taki mały bunkier. I widzowie, no, to chyba będzie na tyle, wiecie co, widzowie, bo ja tutaj sobie trochę może ulepszę moją bazę. Wiecie co, wyjdę może jeszcze... Czekajcie, tu się wychodziło? Tak, tu się wychodziło. Ja sobie na chwilę jeszcze wyjdę i zrobię sobie dach, bo mam parę tych brzus, desek. Sobie tu można zrobić, ok. Dach, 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 dach. Ok, mamy dach. Tutaj jest nasze oczywiście wyjście. Tak. Pyk. No i jest git. I jest git, widzowie. Bo się nie da chyba zrobić drabinek, co nie? Tak, bo ja już w zeszłym filmie chciałem zrobić też drabinki, ale mi się nie udało. Czekajcie, zobaczę na czat. Może czy nikt mi nie napisał, może jakiś Grimace. Czekajcie, tu się klika czat, ja zawsze... Nie, tu nic nie ma, ale może napiszę. H, A, halo. I może tu będzie gdzieś Grimace, ale nie, w sumie boję się to wysłać, ale już to wysłałem. Już chyba nie ma odwrotu, chyba tego nie mogę już, co nie? Nie, dobra, już więcej nic nie piszę. I widzowie, to by było na tyle, więc strzelajcie łapy do góry i subskrypcje, a ja w następnym filmie pójdę i zobaczę, czy coś się może zmieniło w tej bazie i po prostu napiszę mu, zdobędę może jakąś książkę i napiszę mu w niej, gdzieś ją zostawię w jego bazie, że po prostu znalazłem jego bazę i że po prostu, wiecie, że już ciebie jakby też już przez to znalazłem. No i będzie git, więc ja się z wami, widzowie, żegnam. Pa, pa!